No kto tam jeszcze? Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Dzień dobry, pani Iza. Halo, dzień dobry. E, dzień dobry. Mm, może sobie wejdę. Hmm, drzwi są otwarte, dziwne. Hej, Zuzia, co ty tutaj robisz? Pani Iza, co jest w lodówce? Już idę, już idę. A co chcesz tam? Zuzia? Gdzie ty jesteś? Zuzia? Gdzie ty jesteś? No Zuzia! Nie wiem, jej mama na pewno będzie zła. Gdzie ona jest? Zuzia, no i chodź tu. To nie są żarty jakieś. Zawołałaś mnie, co jest w lodówce, no Zuzia. Zobaczę, może tu. Ona się tutaj w łazience lubi chować się. No gdzie jest ta Zuzia? No Zuzia, gdzie ty jesteś? Może tu? No nie ma, no Zuzia, no weź. Ding dong, ding dong. Nikogo nie ma, dziwne. Wejdę se. Czemu jest telewizja włączona? Wyłączę. Gdzie jest pani Iza i gdzie jest Zuzia? Zuzia, Zuzia. Może tu gdzieś jest. Zuzia, Zuzia, Zuzia. No Zuzia, gdzie ty jesteś? No Zuzia, gdzie ty jesteś? Twoja mama będzie pewnie zła na mnie. <laughs> Pani Izo, co się stało? Co się stało, pani Iza? O, hej, Martynka, ja zgubiłam Zuzię, bo ona była obok lodówki i zapytała się, co jest w lodówce, a ja przebiegłam, a już jej nie ma. Coś, a jeżeli ją ktoś porwał? Mm, no to ja nie wiem. E, no nie wiem, ale mm, może się znajdzie. Pani niech idzie, a ja tutaj może poszukam, bo jestem małą i, i może gdzieś znajdę. Ja znajdę, na pewno ja znajdę. Mmm, mm, ale fajne lody. Takie, jeszcze takie jakieś lody fioletowe, fajne. Bardzo dobre są. Gdzie ona może być? <gasps> Zuzia! Ojeju. O Jezus Maria, trzeba chyba pewnie uciekać. A, A jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i napiszcie coś w komentarzu. Pa, pa!